Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie wszystkie ryby na moim kanale. Z tej strony Kamila, Inner Vision Tarot. Robimy rozkład na styczeń 2021 roku. Tak, oto nowy rok, pierwszy jego miesiąc. Zobaczymy, jaki będzie dla Was. Ja już mówiłam wcześniej, że prawdziwy nowy rok, że tak powiem, czyli zmiana energetyczna, przyjdzie później. Ja tak to widzę, że ona przyjdzie później. Ale no, mamy nowy rok, <laughs> jakby nie patrzeć. Kochani, jeśli ten film się Wam podoba, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie komentarz, zostawcie subskrypcję, jeśli jeszcze nie subskrybujecie. Teraz jest to bardzo ważne w rozwijaniu kanału i wpływa to na algorytm. Będę Wam bardzo wdzięczna, myślę, że to też taki miły gest na początku roku. Także jeśli macie taką wolę, będę bardzo wdzięczna. Dobra, najpierw zobaczymy, jak to wygląda tygodniowo u Was. Jak wyglądają 4 tygodnie. Później popatrzymy, jak wygląda styczeń. Na koniec taki cytat, inspiracja, afirmacja, przekaz na styczeń dla Was. Dobra. Talia, której używam, to jest Tarot Grand Lux. O, trochę jaśniej jest. Tarot Grand Lux by Ciro Marchetti. Dobra, jak wygląda styczeń 2021 dla rybek? Pierwszy tydzień, drugi tydzień, trzeci tydzień, czwarty tydzień. Pierwszy tydzień, rycerz buław. Bardzo dużo działania, bardzo dużo zajęć. Często możliwe, że będziecie musieli zmieniać miejsce, dużo rzeczy będzie na waszej głowie. Może pojawić się w waszym otoczeniu mężczyzna namiętny, ognisty, zachęcający was do czegoś, proponujący wam coś. Może jakiś mężczyzna będzie oczekiwał od was, żebyście zrobili coś, żebyście zrobili coś z nim, żebyście dołączyli do jakiegoś projektu, zechcieli coś zrobić, ruszyć się, że tak powiem. To może być kolega z pracy, to może być ktoś, kto ma jakiś pomysł, zachęca Was, uwaga na akwizytorów, ludzi, którzy by chcieli Wam coś wcisnąć w tym czasie, bo może to by nie była wcale Wasza historia. No ale dużo działania, przede wszystkim dużo działania, zmiana planów szybka.
W drugim za to tygodniu mamy energię już inną, poważniejszą. Tutaj także może pojawić się jakaś inna osoba w waszym życiu. Jest to król denarów, ale ten król denarów mówi o odpowiedzialności przede wszystkim, o byciu takim odpowiedzialnym człowiekiem, właśnie nie skaczącym z kwiatka na kwiatek jak rycerz buław, tylko takim osadzeniu się w danym temacie, zakorzenieniu się. Możliwe, że ważne sprawy z mężem albo waszym przełożonym szefem. Możliwe, że to także jest karta powiązana z ojcem bardzo często. To może być ojciec waszych dzieci. Król denarów mówi o tym, że jakieś wydatki, decyzje finansowe przed wami bardzo ważne będą w tym czasie. Trzeci tydzień. W trzecim tygodniu koło fortuny. Możliwe, że czeka was jakaś podróż, wyjazd, ale to nie tylko. Jest zmiana planów. Dużo jakiejś takiej zmienności w tym styczniu u was jest. No, same wy jesteście znakiem zmiennym, więc nie ma co się dziwić. Zmiana planów, jest jakaś okazja, fajna okazja materialna do kupienia czegoś może być, wiecie? Jakiegoś czegoś takiego większego. Możecie coś fajnego kupić, możecie znaleźć, nie wiem, może nieruchomość nawet w tym czasie, albo fajne mieszkanie pod wynajem, albo biuro pod wynajem, albo jakiś zakup do pracy wam potrzebny, dobra okazja w tym czasie. Koło fortuny mówi o zbiegach okoliczności, przypatrzcie się im, co to są za zbiegi okoliczności. No i as denarów pod koniec, więc fajnie. Początek tego miesiąca jest taki chaotyczny, mam wrażenie. Później wszystko się usystematyzuje i wszystko to prowadzi do asa denarów na koniec. Do jakiejś szansy, możliwości, dobrej inwestycji, dobrego zakupu, dobrego ulokowania pieniędzy, okazja, szansa. Bardzo fajnie Wam się rozwija sytuacja zawodowo, materialnie, ale też tak jakby bytowo, jakby byt Wam się polepszał w tym czasie. Zobaczymy, jak wygląda styczeń dla rybek. As mieczy. Przede wszystkim rozchodzi się tutaj o jakieś decyzje. O decyzje, to mogą być jakieś decyzje formalne, ale niekoniecznie, podpisy, rozmowy, ważna rozmowa, ważna decyzja, ważne spotkanie, ważne słowo, które od kogoś padnie w tym czasie. As mieczy mówi o początku nowego myślenia. Myślicie inaczej o jakiejś sprawie albo o czymś w waszym życiu, o jakiejś osobie. Zupełnie inaczej ją postrzegacie. Myślę, że też nie martwicie się czymś, jakieś stare zmartwienie, stare problemy nie dotykają was w tym miesiącu, dlatego macie szansę czy coś wymyślić, czy macie po prostu przestrzeń do tego, żeby podjąć jakieś zaległe decyzje.
Możecie podpisać umowę. Możliwe jest, kochani, jeśli szukacie pracy, praca pod koniec miesiąca, już rozpoczęcie pracy. Wy pokazujecie się w dwójce denarów. To może być dodatkowe źródło zarobku, ale też zmiany, no te zmiany materialne, inwestycje, przekładanie pieniędzy z jednego do drugiego, zajmowanie się teraz tym, nowe zajęcie. Myślę, że też będziecie wybierać pomiędzy dwoma mężczyznami niektóre kobiety. Niektóre kobiety będą wybierały pomiędzy rycerzem buław a królem denarów, który jest faktycznie odpowiedzialny, z którym mogę coś stworzyć. To może być też wybór pomiędzy zajęciami, pomiędzy ofertami pracy, która jest lepsza, która wydaje się być stabilniejsza, dająca więc większe poczucie bezpieczeństwa. Jeśli będziecie wybierać mieszkania i będziecie mieli dwa mieszkania do wyboru, to patrzcie na sprawy najważniejsze, nie na to, jak co wygląda, tylko ile lat ma to mieszkanie, instalacja, woda, czy były jakieś wypadki w tym mieszkaniu, czy były jakieś usterki, ile coś było remontowane. Jeśli kupujecie samochody, patrzycie na dwa, porównujecie, patrzcie na te najważniejsze sprawy, na sprawy techniczne, na konstrukcję czegoś. Co Wam pomaga w tym czasie? Pomaga Wam Królowa Kielichów, bardzo łagodna, rozumiejąca przede wszystkim swoje emocje i siebie postać. To może być osoba z znaku wodnego w Waszym życiu. Jest przypisana do Skorpiona zazwyczaj, ale nie musi być. To możecie być Wy, Wasza energia, to może być jakiś rak w Waszym otoczeniu, to może być ktoś, kto po prostu ma wpływy, to może być też Wasza matka. I możecie coś tutaj z matką takiego przerobić, ustalić ważnego w Waszym życiu. Pomaga Wam zrozumienie, pomaga Wam taka przystępność, Wasza przystępność, mam wrażenie. Jeśli będziecie przystępni, łagodni, tacy w obejściu, więcej możecie zdziałać w tym miesiącu. Co Wam przeszkadza? Co Wam utrudnia ten miesiąc? Taki psuj, 6 denarów. To jest wymiana finansowa. Uważajcie, komu dajecie pieniądze. Uważajcie, z kim się wymieniacie, czym się wymieniacie. Może dojść do jakiejś nierównowagi. Nie naróbcie sobie żadnych długów karmicznych w tym czasie. Sami też nie pozwólcie, żeby ktoś się u Was zadłużył. Szóstka denarów apeluje, wręcz mówi o to, żeby nie przepłacać, nie wydawać na pierdoły jakieś tych pieniędzy, nie wydawać niepotrzebnie, właśnie nie przepłacić, przede wszystkim nie wtopić w coś kasy. Dlatego możliwe, że zalecane jest wstrzymanie się przed niektórymi zakupami w tym miesiącu. A właśnie, jeszcze, co chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć to, że Merkury wchodzi w retro w styczniu.
Pod koniec stycznia, o ile się nie mylę. To jest 20 któryś chyba, teraz dokładnie nie pamiętam. Może zaraz zobaczę. Czy jest tutaj, czy ja to znajdę jakoś na szybko, retrogradację Merkurego. Retrogradacja Merkurego w 2021 roku. Może znajdę. Merkury retrograduje w lutym. Coś ja pamiętałam, że to może być koniec, stycznia. No nie wiem. Może ktoś ma informację na ten temat. Jeśli macie, to podzielcie się tym w komentarzu, bo przy zakupach, większych inwestycjach, przy retrogradacji Merkurego, przy podpisywaniu umów, to może nie być najlepszy czas. Może te karty mówią też, żeby niektóre rzeczy załatwić przed tą retrogradacją. Postarać się przynajmniej. Co jest największym wyzwaniem dla Was w tym czasie? As buław. Gorąca głowa. Zmienność, zapalczywość. Pasja, pójście za pasją, nie za logiką, że tak powiem, nie za takim faktycznym oszacowaniem zysków i strat, tylko za impulsem. Uwaga na impulsywność. Mogą być problemy z potencją, z takim spełnieniem w związkach, jeśli chodzi o cielesność. To także może mówić o tym, że będziecie za bardzo pobudliwi. Łatwo będzie Was ruszyć, wyprowadzić z równowagi. Wyzwanie przy asie buław czasami to też jest podjęcie działania. Nie zwlekajcie może z podjęciem niektórych działań. Nie zwlekajcie. Odpowiedź na to 9 buław. Wytrzymać do końca. Wytrzymać do końca. Zaczepić się w czymś na dłużej. Nie rozdrabniać się energetycznie w niektórych rzeczach. Ta karta mówi też o lojalności. Wytrwać w czymś, nawet jeśli to już Was nie kręci, nie jara. Możliwe, że to jest etap jakiś taki, szczególnie w związkach. Jeśli tam namiętność usycha, odpowiedzią jest wytrwać. Związek może przechodzić dużą transformację teraz po prostu. Ta karta mówi też, żeby być lojalnym wobec samego siebie, wobec swoich wyborów.
Nie być zanadto takim ufnym, naiwnym, jeżeli ktoś do Was przychodzi i oferuje coś. Bo to może nie być poważne. Pamiętajcie, ten rycerz buław w pierwszym tygodniu oraz w drugim tygodniu król denarów, chyba tak było, tak? To ja bym celowała w tego króla denarów, cokolwiek to dla Was znaczy. Czy to są osoby, czy to są nastroje, czy to odpowiada jakoś tam Waszym planom na ten czas, to ten król denarów byłby bardziej pomocny. Co Wam tutaj, co jest Waszą siłą? Siłą Waszą jest szóstka buław. Bycie na świeczniku, wiara w siebie, wiara w swoje wybory, triumf, duma. Sześć buław to jest cieszenie się swoim sukcesem też. Docenienie go, uznanie swojego sukcesu, swojego powodzenia. Możliwe, że dzieje się dookoła coś, co chciałoby odwrócić Waszą uwagę od Waszego szczęścia, od Waszego powodzenia. Nie dajcie się, bo to by chciało Was bardziej ograbić z energii, niż faktycznie potrzebuje Waszej uwagi. Czy to jest jakaś osoba, która przychodzi z problemami, czy ktoś zasypuje jakimiś tematami Was ciężkimi. Zostawcie to. W co to kierować, to szczęście? W cesarzową. Oj, wspaniały czas na rodzicielstwo. Wspaniałe chwile możecie przeżyć ze swoimi dziećmi w tym czasie. Możliwe, że to jest właśnie zachęta, żeby jak najwięcej postarać się być w tej energii matczynej, jeśli jesteście matkami. Jeśli nie jesteście matkami, to jest moment na zrozumienie, przetransformowanie jakiegoś uczucia do waszej matki. Czy jesteście kobietą, czy mężczyzną. Ta karta mówi też, żeby zadbać o obfitość i dostatek, nie wydawać pieniędzy niepotrzebnie. Jeśli kupujecie coś, to kupcie coś bardzo solidnego. Nie byle jakiego, coś bardzo, bardzo solidnego. Macie tutaj sukcesy zawodowe, sukcesy finansowe, jakieś takie nawet może nieduże, może to będzie jeden jakiś sukces, ale jakbyście zbagatelizowali to, przeszli nad tym po prostu do porządku dziennego, nie pocieszyli się tym. Uwaga na takie podejście, ponieważ te karty zachęcają, żeby cieszyć się tym, co macie, żebyście doceniali tę obfitość, która jest Wam dostępna, popatrzyli troszkę z takiej pozycji obserwatora, popatrzyli, jak wiele macie, żebyście <laughs> nie mogę tego powiedzieć, żebyście się czymś nasycili. I cokolwiek by to nie było, jeśli odmawiacie sobie czegoś tak dosyć znacząco, chcecie sobie czegoś odmówić, no ta karta mówi, że no nie odmawiaj sobie. Postaraj się Sobie samemu, samej zapewnić to, czego może kiedyś nie miałeś, nie miałaś. Często odmawiamy sobie czegoś nauczeni. To taki program jakby wgrany. I myślę, że ryby mogą w tym miesiącu przyjrzeć się temu. Czasami mamy jakieś takie dziwne, takie przekonanie, że na przykład nie można się cieszyć, jeśli ktoś bliski jest smutny. I tak wiecie, zmuszamy się do tego. A można jednocześnie na przykład empatyzować z kimś, kto jest smutny i coś trudnego przechodzi i jednocześnie cieszyć się swoim. Mam też wrażenie, że może tutaj gdzieś u niektórych osób funkcjonować silnie przekonanie o tym, że jak pokażę innym, że się cieszę, że jest mi dobrze, to zaraz mi ktoś to zabierze. A że może lepiej się nie chwalić, że może lepiej nie opowiadać, takie... No sami pomyślcie, czy to jest dobre podejście. Na ile to jest dobre tak naprawdę, takie podejście. Bo ja często to słyszę, że może nie opowiadaj wcześniej, bo ktoś tam, wiecie, złorzeczy czy coś. No, jestem ciekawa, co wy o tym myślicie. Czy to faktycznie jest dobre podejście, czy nie. Może ktoś ma jakieś przemyślenia na ten temat, to niech zostawi w komentarzu. Co jest nieuniknione, co najprawdopodobniej będzie się działo? Nic nie jest nieuniknione, ale najprawdopodobniej będzie się dział rycerz denarów. Czyli myślę, że wybieracie jakąś stabilność, przewidywalność. Myślę, że chcecie konkretu. Myślę, że mocno przemyślicie tę umowę do podpisania, że nie wtopicie tych pieniędzy. Myślę, że będziecie bardzo ostrożnie stawiać kroki. Uwaga na to, żeby nie być przesadnie ostrożnym, bo wtedy trudno jest cieszyć się życiem, kiedy jest się przesadnie ostrożnym. A widać, że wyzwaniem jest as buław, czyli radość, sukces, szczęście, potencja, chęć do czegoś, energia. Jest to wyzwanie. No, a wy jesteście w dwójce denarów, więc musicie mieć siłę, musicie mieć ogień, żeby działać. Więc nie bądźcie przesadnie tacy ostrożni <laughs> może, że tak powiem. Jakoś ten balans myślę, że jest ważny. Że ważne jest, żeby w tym miesiącu postarać się o ten balans. Jakaś postać z poznaku ziemskiego gdzieś tu się kręci, dookoła was jest i jest jakby ciągle przy was. To także są wcześniej rozpoczęte projekty, one dalej trwają. Myślę, że wam zajęć nie ubywa. Nie wiem, czy przybywa. Myślę, że to jest jednak wasza decyzja, czy wam ich przybędzie, czy nie, ale myślę, że nie ubywa. O tak, że niektóre rzeczy dalej są kontynuowane.
Co Was może zaskoczyć? Niespodzianka tego miesiąca, paź kielichów. Niektóre kobiety po prostu są w ciąży. Niektóre kobiety po prostu zajdą w ciążę, szczególnie te, które się starały. I powiem tak, problem nie leży u kobiety w tym wypadku. Albo zwrócenie uwagi na kwestie męskie jakoś tak głębiej, może od innej strony, może niekonwencjonalnie, może Wam pomóc. Może jeśli chodzi o psychikę. 9 buław. Może to chodzić też o karmę, na przykład związaną z dziećmi w rodzie. Bo bardzo wspierające są energie żeńskie. Królowa kielichów, cesarzowa jest żeńska. Tutaj rycerz denarów to też jest żeńska energia. Ziemia jest przyporządkowana energii żeńskiej. A ogień jest wyzwaniem. Ten aspekt męski jest wyzwaniem. Możliwe też, że partnerzy niektórych kobiet będą miały trudniejszy czas. Wyzwaniem jest dalej cieszenie się tą swoją kobiecością, cieszenie się swoim sukcesem, swoim powodzeniem. Nawet jeśli partner na przykład ma teraz trudności, może coś mu nie idzie w pracy, może czuje się mniej sprawczy, taki sprawny. Karty bardzo zwracają uwagę na to, żeby oddzielić jedno od drugiego. Żeby umieć ciągle zauważyć jakąś tą odrębność, bo często kobiety mają tendencję do poświęcenia się, zapomnienia o sobie, wejścia kompletnie w energię drugiej osoby. No i tym samym gdzieś tam zatracają siebie. Te karty mówią, żeby tego nie robić. Zaskoczyć Was może młoda osoba z trygonu wodnego. Coś może tutaj być jakaś niespodzianka. Niespodzianka przy dzieciach, dla dzieci, z dziećmi coś. To jest też odnowienie jakiegoś uczucia u Was. Jakby lżej Wam się zrobiło emocjonalnie z jakąś sprawą. Jakby jakaś taka ulga, tak to czuję. Co robić w tym czasie? Rycerz kielichów. Macie tutaj trzech rycerzy, bo w przełożeniu był rycerz, tutaj są rycerze. Te karty mówią o działaniu.
Działać, działać, działać. Wyzwaniem jest ogień, wyzwaniem jest to działanie u Was. Może być Wam ciężko zadziałać, możecie wątpić. Im więcej będzie wiary, pozytywnego nakręcenia się, nastrojenia, samemu jakby takiego wsparcia się, wiecie, poćwiczenia, wyprodukowania jakichś tam endorfin, zainicjowania czegoś, nie czekania aż to się wydarzy, aż ktoś to zrobi, tylko że Wy to zrobicie, po prostu ruszycie do tego. Bo w szóstce denarów na minusie bardzo często może być tak, że świat nam nie odpowiada, nie odpowiada na nasze sygnały. Nie ma takiej komunikacji. Akcja, reakcja nie działa. Nie działa to. Trzeba więcej pary energii włożyć w to, żeby zadziałało, żeby coś zażarło. Więc nie poddawajcie się. Rycerz Kielichów mówi też o tym, żeby wychodzić z uczuciem, dzielić się swoimi uczuciami, z tą łagodnością, z tą żeńską, łagodną energią, żeby być w tej żeńskości. Jeśli macie problemy z partnerem, partnerowi będzie łatwiej być w jego męskości. Ale także karta zachęca do takiego łagodnego myślenia o innych osobach, wychodzenia z takim ciepłym, empatycznym uczuciem, a jeśli go nie macie, to nie wychodzenia wcale. I czego nie robić? Mag. Uważajcie na te podpisy. To też jakaś postać spod znaku bliźniąt może być. I rycerz buław. To są decyzje pospieszne. To jest niedoczytanie czegoś. Zapalenie się, zaproponowanie, zaoferowanie się z czymś, a później na przykład dojście do takiego wniosku, że kurde, ale przecież ja już jestem umówiona na ten dzień. I później jakieś kwasy z tego wynikają. Wiecie, to jest takie zbyt szybkie podjęcie decyzji i pięć mieczy. No mówię, tu mogą wynikać z tego kwasy. To jest obiecanie, niedotrzymanie słowa. To jest też zainwestowanie, myślę, pieniędzy u niektórych osób, o które trzeba będzie walczyć później, bo to jest as denarów, trzy buławy i królowa denarów. Oczekiwane przez Was pieniądze, ale jest też piątka kielichów w tle. Jeszcze jakieś układy finansowe tutaj będą się działy, rozmowy na temat odzyskiwania pieniędzy od kogoś, pieniędzy, do których ktoś jest zobowiązany je oddać albo zapłacić za coś, kolejną ratę, czy na przykład, no nie wiem, alimenty może. Może ktoś wpłacił dopiero zaliczkę i wiecie, coś takiego. Uwaga na wszelkie takie machlojki finansowe, szczególnie związane właśnie z takim, no nie wiem, bo widzę, jakby ktoś nie oddał, jakby ktoś się nie wywiązał.
No, coś takiego. Jeszcze dołożę jedną kartę do tych podpisów, do tych umów. Trójka kielichów, bo to może mówić albo o jakichś kwestiach rozrywkowych, albo to jest jakiś zbytek, albo to jest zakup od znajomych, to są jakieś układy finansowe ze znajomymi. Tego też nie robić. Te spotkania towarzyskie, o których ja mówiłam, uważajcie na to, bo naprawdę coś nieprzyjemnego może z tego wyniknąć. Umówienie się na przykład na jakieś spotkanie, zapomnienie o tym i tak dalej. No dobra, zostawię to tak jak jest. No i ogólna rada na ten miesiąc dla Was. Król kielichów. Zobaczcie, mamy cały trygon, mamy cały dwór kielichów. Królowa, król, rycerz i paź kielichów. To wszystko mówi o zwróceniu uwagi na tą stronę emocjonalną naszą, na bycie blisko w relacjach z osobami z trygonu wodnego. Bardzo one tutaj są Wam pomocne. Te karty mówią też o tym, żeby zauważyć w sobie tą naturę. Każdą. I rycerza, i pazia, i króla, i królową, bo to wszystko w Was jest. Rybki. I jest ten początkujący, i jest ta kobiecość, i jest ta męskość, i jest to działanie z przestrzeni emocjonalnej, z przestrzeni tego serca. Ta karta też zachęca do podejmowania decyzji w zgodzie ze sobą oraz wyjaśnienia jakiejś sprawy z ważnym mężczyzną w waszym życiu. Już sami zdecydujcie, kto to jest ten ważny mężczyzna w waszym życiu. No i wyciągnę dla was inspirację, cytat inspirację. Co ja bym chciała? No może to. Zobaczymy, co tutaj będzie dla was. Cytat, inspiracja dla rybek. <laughs> Bardzo, bardzo takie jest to spójne z tym czytaniem. Zajrzyj w siebie. W twoim wnętrzu jest źródło, które nigdy nie wyschnie, jeśli potrafisz je odszukać. No i to jest pytanie, co jest tym waszym źródłem? Co jest istotą w was? Każdy pewnie dojdzie do innych wniosków. Fajnie, dziękuję Wam za to spotkanie. Mam nadzieję, że to było przyjemne. 29 minut prawie. <laughs> Zostawcie łapkę w górę i komentarz, będę bardzo wdzięczna. Zostawcie subskrypcję, jeśli jakimś cudem jeszcze nie subskrybujecie tego kanału. Nie wiem, jak to możliwe.
No i do usłyszenia w kolejnych filmach. Zapraszam na Instagrama, na ten, no jak to się nazywa? Na Facebooka. <laughs> Czasami coś tam wrzucam, chociaż rzadko, prawdę mówiąc. Kontakt do mnie to mail, tak jak zawsze. Proszę składać zamówienia na maila. Ja teraz nagrywam te horoskopy i jeszcze zajmuję się innymi rzeczami zawodowymi oprócz tarota w tym czasie, więc no, nie zawsze odpisuję od razu. Jest jakaś tam kolejka, ale no, staram się odpisywać na tyle, na ile mogę. Jak najczęściej, jak najszybciej. Dobra, buziaki, trzymajcie się, papa.